Dzień dobry, dzień dobry. Po raz drugi dnia dzisiejszego, a kto wie, czy nie będzie i trzeci, ale tutaj już myślę o live'ie. Zapraszam po tym materiale, tak gdzieś pół godzinki, albo może ciut wcześniej, chyba odpalę live'a. Ale słuchajcie, doskonale wiemy, są wakacje, doskonale wiemy, hincul też potrzebuje wakacji i jeszcze zostało 10 dni, również udaję się na wakacje. Ale zanim się ja udam na wakacje, mam dla Was oczywiście fajne nagrody, jest kilka fajnych nagród, tak więc jeżeli macie ochotę wziąć udział w giveawayu, zapraszam serdecznie. Taki wakacyjny, gorący giveaway od Hincula. Oczywiście standardowo, co musicie zrobić? Zostawić pod tym filmem w komentarzu swój nickname, dodajcie do tego, na jakiej konsoli gracie, na jakiej platformie, czy to jest PS, czy to jest Xbox i tyle. Takie najważniejsze rzeczy, a jeżeli chodzi o nagrody, tutaj również możecie sobie wybrać, dopisując jaką nagrodę chcecie, jaka by Was interesowała, jak już moglibyście zostać tym zwycięzcą. Tak więc tutaj jeszcze możecie wybrać sobie nagrodę, jaka by Was zainteresowała. Ogłoszenie giveawaya będzie, uwaga, 19 lipca, tak więc zostało nam tylko 9 dni, niedużo. Ja 20 wyruszam na urlop, tak więc mnie nie będzie. Zostało 9 dni, tak więc nie chcę, aby ten film długo trwał, żebyście mieli jak najwięcej czasu. Oczywiście standardowe zasady. I teraz nagrody. Czy warto ogólnie brać udział w giveawayu? Słuchajcie, zawsze warto. Zawsze warto, jeżeli coś nam za darmo wpadnie. Dodatkowo jeszcze chciałem tutaj poinformować, wszystkie nagrody Wam przekazuje Wargaming. Ja tylko podaję wasz nickname, na jakiej konsoli gracie, a Wargaming już przyznaje nagrody. Tak więc co w tym razem dla Was posiadam? Pierwsza nagroda jest to dowódca 3D, ale nie mogłem go odnaleźć nigdzie, a jest to Nick Killian, takie w sumie irlandzkie jakby nazwisko, coś takiego i nie mogłem tego gościa odnaleźć, tego dowódcy 3D, tak więc nie wiem dokładnie <laughs> jak on wygląda, wybaczcie, ale jest to dowódca 3D, tak więc jeżeli ktoś jeszcze nie ma Nicka Killiana, no to możecie go zdobyć. Kolejna nagroda, tutaj mamy karta, niebieska karta, sztuk jedna. Następna nagroda, Czerwona karta, sztuk również jedna. Następna nagroda, tutaj mamy camo vouchery, 4 camo dla chętnego. Tak więc 4 kamuflaże, takie na stałe kamuflaże możecie sobie po prostu założyć już bez płacenia golda. Kolejna nagroda jest to 3 razy boost do expa. Tak więc tutaj mamy tego 10 sztuk. Następna nagroda, tu już się zaczynają pojazdy premium i nie wiem dlaczego kolejny raz już dostajemy Toga dwójkę. Jest to oczywiście tier 6, jeżeli są chętni na Toga dwójkę. Tutaj akurat będzie również do wylosowania. I kolejny pojazd, tym razem jest to siódemka, czołg średni nacji brytyjskiej Banshee Comet. I teraz mamy dwa pojazdy, jeden jest 8 poziomu, M48A2 Patton. Tego pojazdu ja akurat nie posiadam, ale mam nadzieję, że fajna jest maszynka, dlatego że gram tym spychaczem, czyli Rampanzerem i on jest bardzo podobny, chociaż ten Patton chyba szybciej jeździ, ale tutaj pojazd może być naprawdę dość zacny. I ostatnia nagroda, pojazd na zimną wojnę, jest to Sentinel Chieftain T95 59. Takie nagrody możecie zdobyć. Jeżeli chodzi o dwie dodatkowe nagrody, tutaj były dwa razy po 7 dni konta premium, ale te nagrody zostały rozdane na moich live'ach i są to zwycięzcy Linty Doors i kolega JK 1978 LDZ, coś takiego. Był kolega również kiedyś na live'ie, tam konkurs taki również zrobiłem i ci dwaj panowie zdobywają po 7 dni konta premium. Te nagrody niedługo powinny pojawić się u Was na kontach. Tak więc wszystkie nagrody już znacie, wiecie co macie robić, a mi nic innego nie pozostaje jak życzyć Wam powodzenia i szczęścia. Z mojej strony to wszystko. Czas start. Do usłyszenia. Hej.